Cześć, witam serdecznie w weekendowym vlogu. Ja jeszcze nie ogarnięta, ale plan na dziś mam taki, że muszę ogarnąć mieszkanie, w tym chcę ogarnąć szafę, zmienić już sobie ubrania na takie bardziej jesienne niż letnie. Więc taki mam plan na dziś, zaraz sobie to ogarniemy, a wieczorem idziemy do opery. Może Adrian nie za bardzo lubi tego typu aktywności, natomiast ja miałam potrzebę się odchamić i zaspokoić swoje estetyczne doznania i stwierdziłam, kupuję nam bilety, idziemy. Chyba kupiłam na dość trudną sztukę, więc zezwalam Adrianowi zabrać ze sobą słuchawki do uszu. Będziemy w osobnej takiej loży, więc nie będzie nikomu przeszkadzać. Jeżeli on sobie puści serial na słuchawkach na telefonie, niech sobie ogląda, a ja będę oglądać spektakl. Taki mam plan, założenie, ale kto wie, może jednak go to troszeczkę wciągnie. Także plan na rano sprzątanie, a wieczorem troszkę się ukulturalnić. Stwierdziłam, że skoro już stoję przy tej szafie, pokażę Wam, jak wygląda nos po pół roku i od teraz już nie muszę nosić tych maseczek. Znaczy do niedzieli, do jutra mam zwolnienie, że właśnie mam nosić te maseczki takie przyłbice, potem już będę mogła nosić zwykłe maseczki. Więc mija pół roku, mija już właśnie pół roku, odkąd mam nowy nos i możecie zobaczyć, jak on w tym momencie wygląda z jednej strony, z drugiej strony odbicie lustrzane. Bardzo Was proszę, syf w kuchni, może niekoniecznie. Ale mam plan, no nie?
Kurwa, ty jak ten. Było w tym. Jezu, jak to było? Ten, co mówił karamba.
Wiem! Ja też nie pamiętam, jak on się nazywał, ale to był Baltazar Gąbka?
<laughs> Tak.
I to był chyba jakiś czarnoksiężnik czy coś.
Tak. I chodził karamba, ten czarny charakter. No ty jesteś takim kuźwa czarnym charakterem.
<laughs> Chciałabym!
Boże.
To mi się może przydać na te liposutki, ale to co mogę schować.
Jezu, no kupiłam sobie bluzeczkę, no na ten było i na to, i na cycki będzie, bo będą wtedy, jak ten, to akurat się rozepnie i będę sobie mogła strzelać guzikami.
No <laughs> więc właśnie mi się o to mi chodzi. Widzisz? Ja jestem tak genialna w swoim szopie rozumku.
Jesteś tak genialna w swojej prostocie,
Nie musisz tego głośno mówić.
że obć cię w łaskocie.
Poczekaj, bo mi się tutaj coś pokiełbasiło. Ułożyć to długi sweterki sportowe, długie
A są sweterki niesportowe?
sweterki osobno, sportowe osobno, długi rękaw osobno, krótki rękaw osobno. Chyba tak będzie najlepiej. Czyli tak.
Kolorami sobie ułóż.
No właśnie też się nad tym zastanawiałam.
I patrz, pierw sweterki i tak każdy ten kolorami, wiesz?
Czy nie zrobić bardziej tak? No właśnie.
Tak, zrób se kolorami.
Tak będzie najlepiej.
Tak, i to jeszcze od tego, według skali RNGB, RGB i będziesz sobie ustalać.
Nie, aż tak nie. Ale czekaj, to dobra. Sweterki.
Zrobię ci pryzmat światła białego, rozszczepienie światła białego.
Sportowe.
Na jakie kolory, żebyś sobie mogła ułożyć?
Ale poczekaj, mam problem z długim i krótkim rękawem.
Czy robimy ten, kolory narodowe Polski?
Czy ja mam problem? Nie! Szarości. Nie, musi być róż.
Ewentualnie paleta barw.
Musi być róż.
Mimi!
Nie ma jej.
No paletę barw, żebyś wiedziała. Od główki do ogona.
Brązy bez... Ale czekaj, bo nie wiem, jak mam zrobić z krótkim rękawem i długim.
Krótki ręk.
Rozgraniczyć to osobno.
No oczywiście, no misio, no jak tak może być? A między nimi 3/4.
To. Dobra, dobra, to jest dobry plan. Ja się nie śmieję, okej. Tylko potem jak ułożę tak, długi rękaw, 3/4 i krótki rękaw, ale oczywiście kolorystycznie.
Odwrotnie. Pierw krótki, potem 3/4 i długi.
Okej, <laughs> ale i będą tu czarne, tu białe, tu kolory i mi się zrobi taki chaos. A może lepiej sobie zrobić faktycznie.
Jak tu czarne, tu czarne? No właśnie, no to musi być kolorami, mówię ci.
Ale będę się wtedy denerwować, że nie pamiętam, gdzie co mam, nie?
To sobie przekładki zrób. Z literkami.
Kurde, to jest
S, D, S.
Dobra, ale dzisiaj nie mam... A to nie jest głupi pomysł.
Ty wiesz co? Ty napisz aplikację.
W naszym mieszkaniu mogłabym tak zrobić. Ale dobra, to czekaj, to mam tu długi rękaw i teraz krótki, krótki, no.
Ty w naszym mieszkaniu, wiesz co zrób? Ułóż se miesiącami.
A łódeczki odsłaniające ramiona osobno, długi, nie?
No to jest, przecież rękaw tu jest, no nie? No długi.
To dobra, czyli też do długiego rękawa, okej. A, trzecia. I to. To też będę miała w przegór.
Szok się opalił.
Odstrzeleni jak stróż w Boże Ciało. Jedziemy. Okej, wróciliśmy, jest już kolejny dzień. Nie nagrywałam nic podczas samego spektaklu, bo tak samo jak w operze, w teatrze, w kinach jest zakaz nagrywania podczas trwania seansu czy spektaklu. Byliśmy na Callas Masterclass i to był spektakl teatralno-muzyczny. Więc tak samo jak w teatrze coś tam się dzieje, normalnie są dialogi i tak dalej, tak tutaj też tak było, natomiast opowiadała ta historia o kobiecie, która była śpiewaczką operową i ona daje lekcje młodym adeptom sztuki śpiewu operowego i przy okazji ich uczenia ma retrospekcje i opowiada swoją historię i emocje, które nią targały. I jest to okraszone właśnie śpiewami operowymi podczas tego, kiedy Ci uczniowie zaczynają śpiewać te takie operowe arie, takie naprawdę, wiecie, bardzo mocne głosy, wysokie nuty lub niskie. To wtedy właśnie ta główna bohaterka ma swoje retrospekcje i opowiada o swoich emocjach. Spektakl trudny, ale jak najbardziej uważam, że ciekawy. Ja osobiście ze względu na to, że jako dziecko trafiłam na wspaniałą wychowawczynię, panią, która później prowadziła też taką grupkę osób w zespole wokalno-instrumentalnym. Byłam też członkinią tego zespołu. Zespół nazywał się Wesołe Struny. I ta pani bardzo dbała o to, nie tylko żebyśmy mieli frajdę z takiego śpiewania i grania na instrumentach, ale również właśnie zabierała nas do takich miejsc jak teatry, opery, czy nawet byłam w filharmonii. Więc troszeczkę jestem zaznajomiona z tego typu sztuką i dla mnie to było coś, co mnie wciągnęło i popłynęłam. Adrian jest trochę w innej sytuacji. On jest człowiekiem, który nie miał takich możliwości, że kiedykolwiek był w operze, więc jak on usłyszał, że my idziemy do opery, nie był przekonany. Tak jak wam mówiłam wcześniej, nawet spakował ze sobą słuchawki do uszu, takie wiecie, pchełki, że jakby bardzo mu się nudziło, no to albo by wyszedł z tej opery, albo by po prostu sobie słuchał tam jakiegoś serialu czy cokolwiek. Też celowo kupiłam tak trochę lożę na uboczu, żeby on sobie w razie czego czuł się komfortowo, jakby się chciał oddać innym rozrywkom, nie ma problemu. Niemniej jednak też go to wciągnęło. Powiedział, że on myślał, że to będzie całkiem coś innego, że wiecie, że wyjdzie kobieta, która będzie śpiewać w jakimś innym języku te takie arie różne. Dlatego nie był początkowo do tego przekonany. A kiedy się okazało, że to ma fabułę, to wszystko rozgrywa się w języku polskim, tylko te pieśni, które te uczennice jakby śpiewają, by pokazać tej nauczycielce, jaki mają głos, żeby ona mogła je ocenić, to wtedy to były te takie, powiedzmy, pieśni nie w języku polskim i takie właśnie być może trudniejsze, ale to było tylko coś, co się tam przeplatało i co było w tle. I na tyle to Adriana <laughs> zaciekawiło, że on powiedział, że jego czasem wkurwiało to za przeproszeniem, że tam się dzieje jakiś dialog, kiedy on właśnie tych kobiet śpiewających chciał posłuchać, bo jego to zaintrygowało, bo pierwszy raz coś takiego widział, nie? Więc summa summarum wyszliśmy oboje z tego całkiem zadowoleni, ja bardziej. Adrian tak trochę, że nie wie, co się wydarzyło, nie bardzo może super by się mu podobało, ale ogólnie coś go zaintrygowało. Głowa go potem bardzo bolała, bo faktycznie było bardzo głośne nagłośnienie, <laughs> ale słuchajcie, średnia wieku, wiecie, jak jest w operach, no trochę przesadzę mówiąc 80+, ale raczej są tam starsze osoby, więc Adrian stwierdził, Aga, ty zaniżasz poziom i średnie widzów, <laughs> więc no nic dziwnego, że to nagłośnienie było naprawdę wysłuchiwalne i wysokie. Kurde, słuchajcie, no takie emocje szarpią, bo jak sobie przypominam ten wczorajszy spektakl, on mi się bardzo podobał. Ja się niesamowicie wczułam. Adriana bolała głowa, a ja jeszcze opowiadałam To wszystko, co ja przeżywałam i w ogóle co tam się działo i że to się tak skończyło. Myślałam, że będzie inny finał, ale to pokazuje, że ona nie jest w tej operze, tylko właśnie, że ona jest na tej lekcji muzyki. No i wiecie, ja to jednak tak przeżywałam strasznie, a mówiła, Aga, bo już obrzydzisz całkowicie tą operę, bo już go głowa boli, a ja jeszcze gadam i gadam i gadam i gadam. Niemniej jednak fajnie. Z całą pewnością będziemy sobie też odwiedzać operę raz na jakiś czas, bo ja lubię takie aktywności, bardzo lubię. Ostatni raz byliśmy 4 lata temu w Teatrze Słowackiego i uważam, że tak przynajmniej raz na rok iść do jakiegoś takiego punktu to jest dla mnie taka odpowiednia ilość, czy do jakiegoś teatru, czy do opery, czy właśnie do jakiejś filharmonii. Ja to lubię. Może nie tak, żeby spędzać tak, nie wiem, kino kilka razy w roku się czasem zdarza, że człowiek idzie przed pandemią. To może nie aż tak, ale tak raz w roku średnio lubię. Więc słuchajcie, te 4 lata, jak nie byłam w takim przybytku, to trochę miałam, nawet nie trochę, naprawdę miałam takie ciśnienie, że ja muszę gdzieś iść i posłuchać czegoś takiego, przeżyć to, tak, ja się wtedy rzeczywiście relaksuję. To jest długie, to trwa 2 godziny, ale ja nie wiem, kiedy ten czas płynie, ja się po prostu oddaję temu, co widzę i temu, co słyszę. Więc potrzebowałam czegoś takiego. Czemuśmy przez te 4 lata nie byli? Chyba kwestia tego, że no, nie jest to rozrywka taka, jakby to nazwać, wiecie, to jest pewnego rodzaju coś dziwnego i nie każdy to lubi. I Adrian rzeczywiście, no, jak słyszy, że ma iść do teatru czy do opery, to jest to takie... Przez to, że też była pandemia, mam wrażenie, że ten repertuar opery był dość okrojony. Ja bardzo chciałam na początek Adriana wziąć na operetkę, bo operetki są komediowe, zazwyczaj tam się dużo śpiewa, ale na przykład w języku polskim, bo opera jest na przykład w języku włoskim. I trzeba mieć libretto, czyli opis tego, co się dzieje, żeby dobrze tą sztukę zrozumieć. Przy operetce jest całkowicie inaczej. Po prostu jesteś jak w teatrze, tylko tam dużo jest takich kwestii śpiewanych, tańczonych. Kiedyś byłam na wspaniałym spektaklu Baron Cygański i właśnie w tej operze w Bytomiu i bardzo chciałam Adriana właśnie na to zabrać, bo to było o... Nie pamiętam dokładnie fabuły, ale tam chodziło właśnie o to, że się dużo rozgrywało. Splot akcji był taki, że w tabunie cygańskim i właśnie te wszystkie kobiety i mężczyźni tak kolorowo ubrani, na błyszcząco, jak oni tańczyli, wirowali, skakali. To było coś nieprawdopodobnego. No ale po prostu w tym momencie tych operetek nie było. Właśnie był bardzo okrojony repertuar. Wydaje mi się, że to też była kwestia tego, że chyba na jesień tego roku nie było wiadomo, czy będzie ten COVID, czy co będzie, czy będą lockdowny, więc odnoszę takie wrażenie, że chyba tych spektakli było troszeczkę mniej, a ja już miałam po prostu takie ciśnienie, że ja muszę gdzieś iść, że już powiedziałam Adrianowi, idziemy na ten Callas Masterclass. Będzie to raczej trudna sztuka, ale po prostu potrzebowałam tego. Okazało się, że było spoko, bo bałam się, że nawet ja jej nie udźwignę, że to będzie raczej dla takich naprawdę koneserów. Okazało się, że był naprawdę, naprawdę w porządku. Cieszę się, że byłam. No i teraz podobno opera w Bytomiu ma być zamykana na 2 lata, bo tam mają Scenę remontować w ogóle. Patrzcie, jak ja się rozgadam, ja naprawdę często czuję się tak, jakbym rozmawiała z koleżanką. Więc dobra, bo już chyba z 5 minut albo więcej gadam i zrobi nam się strasznie długi weekendowy vlog. Tfu! Będziecie chciały, to sobie pójdziecie, będziecie chciały, dopytacie w komentarzach, to Wam tam coś opiszę. Natomiast to, co Wam chciałam powiedzieć, że dzisiaj się zabieram za nagrywanie, to jest coś, co standardowo w niedzielę zazwyczaj robię i muszę się skupić na nagrywaniu, ponieważ mam w planach przysiąść i mieć trochę filmów w zapasie. Wiem, że jeszcze do końcówki roku jest bardzo, bardzo dużo czasu, ale właśnie muszę sobie to wszystko tak rozplanować z tymi filmami, jak to ogarniać, żeby potem w grudniu też weekendowe vlogi, nawet nie tyle weekendowe vlogi, vlogmasy jak się będą pojawiać, żebym ja się nie zacharowywała tak, jak było w zeszłym roku. Więc muszę mieć coś ponagrywane, poplanowane. Dodatkowo w grudniu chciałabym oprócz vlogmasów, żeby pojawiały się filmy z podsumowaniami, czyli kosmetyki, które zrobiły na mnie wrażenie w 2021 roku, ulubieńcy roku 2021. Muszę sobie to wszystko jakoś tak sensownie rozplanować i ponadto właśnie kwestia vlogmasów, bo ja teraz siadłam i tyle Wam opowiadam głównie ze względu na to, że chciałam Wam poopowiadać o tych vlogmasach, bo patrząc na zeszły rok, widziałam, że te vlogmasy na początku Was interesowały, a potem tak jakby spadło to zainteresowanie. W zeszłym roku był kalendarz adwentowy Nati Nati, przez co ja codziennie otwierałam okienko z kosmetykami i coś na ten temat rozmawiałyśmy, więc ten kalendarz adwentowy to był taki punkt zaczepienia każdego kolejnego vlogmasa, że ja miałam po co nagrywać, bo działo się coś więcej niż taki przeciętny dzień, bo zawsze było to okienko w kalendarzu. W tym roku niestety <laughs> kalendarza adwentowego nie będę miała, przynajmniej jeżeli chodzi o Nati Nati nie będę miała, nie wiem, czy jakieś inne firmy będą coś takiego miały, więc zobaczę. Natomiast na chwilę obecną, bo też się mnie czasem pytacie, no w tym roku niestety pomimo szczerych chęci i planów nie uda się zrobić tego kalendarza adwentowego. Że tak powiem, Justyna, właścicielka Nati Nati, ma inny, ważniejszy projekt do wykonania. Możecie sprawdzać u niej na Instagramie, co się dzieje. Więc po prostu jest to totalnie, totalnie dla mnie zrozumiałe, że w tym roku musimy pasować, ale to nie jest tak, że nam się, nie wiem, współpraca rozsypała czy cokolwiek, absolutnie nie. Myślę, że my sobie w kolejnych latach po prostu wrócimy do kalendarza adwentowego, <laughs> natomiast w tym roku są rzeczy ważne i ważniejsze. I przez to, że nie będę miała tego kalendarza adwentowego, to trochę nie wiem, jak ogarnąć te vlogmasy, bo jednak te wszystkie aktywności vlogmasowe, które miałam w zeszłym roku, czyli robienie stroików, jakieś zakupy, coś tam, to było mega ciekawe, ale widzę, że i tak potem gdzieś to zainteresowanie vlogmasami było znikome, tam potem się przestały cieszyć popularnością i zastanawiam się, jak to robić w tym roku. Na chwilę obecną mam taki plan, Że chyba te vlogmasy ogarnę w taki sposób, że nie będą się pojawiać codziennie, bo wcześniej to było tak, że faktycznie w grudniu w każdym dniu pojawiał się vlogmas i tylko w poniedziałki i czwartki były te regularne filmy, więc wtedy nie nagrywałam vlogmasów, ale to faktycznie to było, miałam taki grudzień, że ja byłam niemal zajechana, jeżeli chodzi o nagrywanie tych filmów. I mam wrażenie, że ani to nie jest warte mojego zdrowia, ani też wy miałyście taki przesyt, że już tego było za dużo. I wydaje mi się, że chyba w tym roku zrobimy to troszeczkę inaczej, że będzie to po prostu co kilka dni się będzie pojawiał vlogmas, więc tak jakby weekendowy vlog, tylko że będzie go troszeczkę częściej i nie raz w tygodniu, tylko na przykład tam 2-3 razy w tygodniu, w zależności od tego, jak tam będę miała możliwość nagrywania. Tak to widzę. Co będę robiła na tych vlogmasach, też nie do końca wiem, bo nie chcę powtarzać tych wszystkich aktywności, które robiłam w zeszłym roku, a w zeszłym roku chyba wykorzystałam limit rzeczy, które można robić w okolicy świąt. A może jednak chciałybyście rzeczywiście ponowienie tego, czyli na przykład w zeszłym roku robiłam stroiki, w tym roku też mogłabym zrobić stroiki, tylko wiadomo, że no jak pewnie jakieś inne, nie? Też pewnie pójdę na zakupy. No sama nie wiem, więc nagrywam dlatego dzisiaj ten taki przydługawy wstęp, bardzo Was przepraszam, pewnie już macie dość, to się mało dzieje, ale czasami muszę sobie z Wami pogadać. Więc jak Wy to widzicie? Czy macie tu jakieś wskazówki? Jest coś odnośnie tych vlogmasów, co bardzo chciałybyście zobaczyć? Czy macie jakieś pomysły? Czy jest coś, co lubicie oglądać w takiej formule? Czy wręcz przeciwnie, vlogmasy są dla Was męczące? Czy należycie do tej grupy osób, które oglądały vlogmasy na przykład tylko na początku, a potem rzeczywiście było to już dla Was męczące, odpuściłyście, bo nie byłyście na bieżąco, a ten vlogmas i tak wychodził codziennie? Czy może właśnie Wy lubiłyście te vlogmasy, oglądałyście do końca? Jakiekolwiek pomysły, cokolwiek się Wam w głowie pojawia, dawajcie znać w komentarzach. Ja się postaram jakoś do tego odnieść, to co będę uważała za stosowne i fajne, pewnie jakoś wykorzystam, co będzie przerastało moje możliwości i siły, no to odpuszczę. Natomiast chciałabym, że jeżeli będę się podejmowała tych vlogmasów, to żeby zrobić to tak, żeby to rzeczywiście dla nas wszystkich było fajne. A jeżeli się okaże, że no, tak jak mam takie odczucie, że gdzieś był przesyt przez te vlogmasy i to sprawiało, że może nie do końca chciałyście oglądać mój kanał, bo już wyskakiwałam niemal z lodówki, to też mi proszę napiszcie o tym, że dla Was to było męczące, bo muszę po prostu zaplanować sobie ten grudzień, bo widzę, że są osoby, które bardzo te vlogmasy lubią, są osoby, widzę po statystykach, że to gdzieś tam nie do końca trafiało, więc planując sobie już tak powoli tą końcówkę roku, myślę o tym, jak sobie to wszystko zaplanować, więc będę wdzięczna za jakiekolwiek wskazówki. A teraz przechodzę już do nagrywania standardowych filmów. Dzisiaj będę nagrywać projekt Denko, czyli to, co wszyscy lubimy. I słuchajcie, ja kiedyś chciałam zrezygnować z projektu Denko, a widzę, że no mega, mega lubicie ten temat. Aktualizacja pielęgnacji włosów dawno nie było.
I o filtrach. Filtry, które wykorzystywałam w aktualnym roku, więc też coś takiego się pojawi. Zostańcie ze mną. Jestem takim typem człowieka, dla którego najpierw jest Halloween, a potem od razu po zakończeniu Halloween zaczyna się okres świąteczny. W zeszłym roku gdzieś na promocji dorwałam taki zapaszek do auta, więc sobie zaraz założę. Wiecie, jak jest cebula deal. W zeszłym roku po sezonie było tanio, to kupiłam, przeleżało sobie. Czas w takim razie teraz to ogarnąć. No jak on super pachnie. Takim jakimś cynamonkiem i chyba wanilią. Jest. No i patrzcie, jak ja mam halloweenowo. Poza tym byłam w drogerii, czekałam na panią kierownik i zakupiłam sobie piękną kosmetyczkę, także idealnie na nadchodzące wczasy, bo już niebawem gdzieś się wybieram. Tosiu, co ty dzisiaj upolowałaś? Co przyniosłaś matce? I czeka na chrupaczki. Co to jest? Motylek? Tak, motylka ci matka przyniosłam. Brawo! <laughs> Łowne, kitku, super, cudownie. Boże bidny. Czy on żyje? Wiecie co, ja nawet za motylami tak za bardzo nie przepadam, bo one mają ładne te... Tak, to, Tosia, mhm. One mają ładne skrzydełka, ale kurde, one takie są... On żyje, o! Dobra, to ja w takim razie idę po szklankę i idę go wynieść. Będę dzielna, w końcu to nie jest pająk. Nie lubią takich żyjątek. Idę po kartkę jeszcze. O Jezu, widziałyście to? Jak podskoczył. Dobra, idę go wynieść. No fruń mały, żeby cię zaś Tośka nie dorwała. Ej, jakie on ma nogi. Leć, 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 no. Leć gdzieś się za kokoń albo coś, bo tu Tośka chodzi, no. Leć. Chyba go uszkodziła. Po pracy przyjechaliśmy do Czeladzi, idziemy spróbować nowej knajpki i jesteśmy właśnie w Czeladzi. Tutaj jest taka piękna katedra, którą roboczo i żartobliwie czasem nazywam Notre Czeladź. A teraz idziemy, Adrian będzie jadł pewnie placki ziemniaczane, a ja naleśniczki.
Byłam na paznokciach, tym razem postawiłyśmy na coś takiego. Pierwszy raz mam matowe paznokcie, mega mi się to podoba. A tu zobaczcie, ten materiał to tak naprawdę koszulka, którą złapałam w Sinsay. I na sam koniec tego weekendowego vloga przyszła do mnie mała przesyłeczka z ulubionej firmy mojego Adriana, czyli Eeny Meeny. Profilaktyczna pielęgnacja, krem ujędrniający do biustu. Ogólnie jeżeli chodzi o ten kosmetyk, ja już go w zeszłym roku testowałam, on właśnie wyszedł w zeszłym roku i październik jest miesiącem profilaktyki nowotworu piersi. Z tego względu właśnie, jeżeli chodzi o markę Eeny Meeny, to ten ich balsam, krem ujędrniający do biustu, jakiś tam procent od sprzedaży przez cały rok jest przeznaczany właśnie na tą profilaktykę. Szczegóły Wam umieszczę w opisie pod filmem, gdybyście się chciały z tą akcją zapoznać. Niemniej jednak fajne przypomnienie o tym, że marka wspiera takie organizacje i takie działania. Ja też z chęcią sobie wrócę do tego balsamu, mi się go bardzo przyjemnie stosowało. No i tyle, więc do zobaczenia w kolejnym vlogu. Cześć!